Witam serdecznie wszystkich pasjonatów wyrobów domowych. Piękną mamy zimę w tym roku. Śnieg ciągle, ciągle pada. Mróz też potrafi całkiem nieźle trzymać. Bywa tak, że kilka razy z łopatą muszę przebijać się do furtki, żeby móc normalnie wyjść. Naprawdę piękna sprawa. Dawno tak nie było. To tylko uzmysławia, że mogą być takie warunki klimatyczne, które nas na jakiś czas zamkną w domu i w tym momencie wykonanie czegoś w domu jest jeszcze większą, cenną cechą i umiejętnością. No ale myślę, że aż takiej tragedii, żebyśmy do sklepu wyjść nie mogli, nie będzie. Najwyżej ciężej się będzie do tego sklepu przebić. Mascarpone, ser mascarpone. Ser, a może serek. Nie wiadomo, czy to w pełni zasługuje na tą dumną nazwę sera, ale że to jest wyrób domowy, więc niech to będzie ser. Oczywiście można go wykonać w oparciu o śmietanę i mleko gospodarskie, tylko tam trudno jest dobrać właściwe proporcje, stężenie, poziom kwaśności. I zachęcam do takich eksperymentów, ale na początek łatwiej jest spróbować z tych produktów, które są dostępne w handlu, bo one są w jakiś sposób znormalizowane i pozwalają na powtarzalność. Więc śmietana, yy, najpierw osiemnastoprocentowa, kwaśna, taka do zup i sosów, czterysta gramów. Tyleż samo śmietanki trzydziesto trzydziestosześcioprocentowej słodkiej. Szklanka mleka, jedna cytryna. Jakiś termometr, żeby ogarnąć temperaturę. Garnek, sito i chusta serowarska. Wszystko, co potrzeba. Banalnie proste. Wystarczy wszystko razem pomieszać, oprócz cytryny jeszcze. Podgrzać to powoli do temperatury powiedzmy pięćdziesiąt pięć stopni, a tamte widełki są trochę w prawo i w lewo, ale nie przekraczając sześćdziesiąt. Dodać dwie porządne łyżki cytryny, podgrzać do siedemdziesięciu do siedemdziesięciu dwóch stopni, wyłączyć grzanie, <clears throat> przepraszam, efekt zimy, jakaś chrypa, wyłączyć grzanie, jeszcze przez kilka minut pomieszać i zostawić do ostygnięcia. Jak ostygnie, całość należy wylać na sito, wyłożone chustą serowarską i powoli poczekać, aż to pięknie pozbędzie się nadmiaru serwatki. Po kolei wszystko pokażę, dość gadania. To naprawdę banalnie, banalnie proste i każdy to może w domu zrobić, a ser mascarpone jest cennym dodatkiem do różnego rodzaju deserów i bardzo wielu potraw. Możecie mieć swoje domowe mascarpone. Zaczynamy.
Na tę chwilę to koniec. Teraz trzeba czekać, aż to ostygnie do temperatury pokojowej. Kilka może istotnych uwag. Jeżeli nie dysponujecie kuchenką z regulacją mocy, to to jest dość gęste mimo wszystko i lepiej to w kąpieli wodnej robić niż na kuchence, która grzeje jednostajnie i bardzo mocno, bo łatwo to przypalić. Druga rzecz, to już dotyczy kuchenki indukcyjnej. Potrafi kuchenka wpływać na pomiar niektórych termometrów i dlatego, żeby mieć pewność, bo one potrafią skakać w górę, w dół i nie jest to żaden problem, po prostu trzeba na chwileczkę wyłączyć grzanie, żeby kuchenka nie pracowała i wtedy wiemy, który z tych pomiarów, czy dolny, czy górny, jest pomiarem właściwym i tego się już trzymać. Yy, czekamy. Jestem łasuchem. Z mascarpone często robimy w domu deser. W równych częściach mascarpone i masa kajmakowa, którą można zrobić długo gotując skondensowane słodkie mleko. Biszkopty i owoce. Mogą być mrożone.
Mocna kawa, dobre kakao, likier pasujący smakiem, u mnie miodowy. Likier wymieszać z lekko przestudzoną kawą. Mascarpone i masę kajmakową zmiksować. Zanurzać biszkopty i układać na dnie pucharków. Mascarpone i masę kajmakową położyć na biszkopty w pucharkach. Teraz owoce. Jeżeli mrożone, to deser powinien z godzinę poczekać w lodówce przed podaniem. Przykrywamy owoce resztą masy. Ponownie zamoczony w kawie biszkopt. I na koniec kakao. Prawdziwe pyszności. Zapraszam, wpadnijcie na zakupy do mojego sklepu. Znajdziecie tutaj takie rzeczy jak wędzarnie i generatory dymu, szynkowary, sprzęt dla winiarzy, sprzęt i surowce dla piwowarów, inne akcesoria do wyrobów domowych oraz unikatowe tematyczne koszulki i literatura dla pasjonatów. Zapraszam.